Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiej prezentacji ładowarki indukcyjnej wraz z głośnikiem od firmy Belkin. Z tego co widzę, jest to model BoostCharge, tak on się tutaj nazywa. No i taką króciutką prezentację dla Was przygotowałem. Jeśli chodzi o samą podstawkę, prezentuje się ona w następujący sposób. Mamy tutaj taki większy element oraz taką nóżkę. Ta nóżka tutaj, gdzie stawiamy smartfon, ma dodatkowy taki materiał antypoślizgowy. Na górze mamy tutaj sam głośnik, tutaj ta cała część jest to ładowarka indukcyjna. Co warto zaznaczyć, z tyłu głośnika znajdziemy tak naprawdę przycisk do parowania Bluetooth. Mamy tutaj właśnie wejście do zasilacza, specjalny zasilacz jest dołączony w zestawie. Generalnie no, tak on tutaj wygląda razem z głośnikiem. Szkoda, że nie mamy tutaj wejścia na przykład USB typu C, tylko musimy mieć specjalny zasilacz. Na górze mamy głośnik, który jest przykryty maskownicą, obok niego mamy diodę. Mamy również drugą diodę, która informuje o tym, że po prostu jakieś urządzenie jest ładowane i rozpoczęło się ładowanie. Tutaj, gdzie kładziemy sobie smartfon, mamy jeszcze logo firmy Belkin. No i tak naprawdę tak się prezentuje ta ładowarka. Pod spodem mamy jeszcze informację, że jest to właśnie ładowarka wraz z głośnikiem. Sama konstrukcja jest dosyć lekka. Z fajnych plusów to jest to, że umożliwia nam tutaj pionowe, jak i poziome ładowanie smartfona. Więc możemy sobie oglądać filmy i na przykład właśnie ładować telefon, a dzięki zastosowaniu tego głośnika będziemy mogli po prostu no, mieć pewnie głośniejszy dźwięk niż to będzie przy samych głośnikach ze smartfona. Pudełko prezentuje się właśnie w taki sposób. No, jest tutaj one utrzymane w takiej zielono-białej grafice. Mamy przedstawione właśnie, jak możemy korzystać z tego urządzenia. Dodatkowo mamy informację, że nadaje się on do modeli Samsung oraz iPhone'ów. Mamy tutaj na boku wymienione kilka modeli, ale no, ja testowałem tutaj między innymi z Note'em 9 i też bez problemu to ładowanie się odbywa, ponieważ jest to standard QI, tak więc praktycznie każdy smartfon, który jest wyposażony w bezprzewodowe ładowanie, będzie tutaj współpracował z tą ładowarką. I jeśli chodzi o specyfikację, producent jako takowej nie udostępnia. Mamy jedynie informację, że ładowarka ładuje mocą 10 W urządzenie. W przypadku mojego smartfona jest to Samsung Note 9. Wyświetla się informacja, że mamy szybkie ładowanie bezprzewodowe, tak więc no, powinno być ono szybkie właśnie z zasady i smartfon dosyć szybko się ładuje, ale też potrafi się dosyć dobrze nagrzać. Jeśli chodzi o sam adapter, który jest dołączony do opakowania, jest on o mocy 18 W, tak więc no tutaj mamy 10 W ładowania, no plus pewnie głośnik, tak więc ta 18-watowa ładowarka, ten adapter w sumie jest tutaj wystarczający. W kwestii tego, jaki mamy tutaj głośnik zastosowany, niestety no nie mam informacji, ale jak podejrzewam, jest to głośnik 1 W, może 3 W. Jest porównywalny moim zdaniem z JBL Go pierwszej generacji. Generalnie jeśli chodzi o wersję Bluetooth, też nie mam tutaj podanej tej informacji, dlatego Wam no nie jestem w stanie powiedzieć. Podejrzewam, że jest to jakiś Bluetooth 3, 4, może 5, ale bardziej skłaniałbym się ku Bluetooth 4. Dodatkowe informacje, mamy tutaj wbudowany mikrofon, żeby po prostu rozmawiać sobie przez ten głośnik. Nie testowałem tego, ale no, sam mikrofon działa, tak więc to jest ta zaleta. No i sama ładowarka jest taka dosyć bardzo kompaktowa, jak widzicie, współpracuje ona właśnie pionowo i poziomo, gdy położymy sobie smartfon. Tu możemy sobie tą ładowarkę postawić obok komputera. Gdy siadamy do komputera, odstawiamy smartfon na ładowarkę, no i tak naprawdę on się nam tutaj ładuje. Dodatkowo sam głośnik, no to jest fajna sprawa właśnie do oglądania jakichś filmów, albo gdy nie mamy nawet jakiegoś głośnika przy sobie, to możemy sobie z tego skorzystać. Jeśli chodzi o samo parowanie, przebiega ono bez żadnego problemu. Tak naprawdę w kilka sekund ten smartfon się łączy z tym urządzeniem. Sama jakość dźwięku głośnika no, jest moim zdaniem dosyć średnia. Wypada na poziomie JBL Go pierwszej generacji, którego posiadam. Gdy kładziemy smartfon do ładowania w nocy, możemy sobie połączyć po prostu go przez Bluetooth, aby z tego głośnika wydobyć po prostu rano budzik. To może nam służyć właśnie jako taki budzik. Może taki był zamiar producenta. Jednakże no, sam głośnik działa, ale no nie jest to jakaś wysoka półka, raczej jest to tylko taki dodatek. Tak się prezentuje ten sprzęt. Jeśli zapytacie, czy polecam, to powiem szczerze, że mógłbym go polecić jako taka ładowarka indukcyjna. Dodatkowo no, to ułożenie pionowe oraz poziome smartfona jest fajną sprawą. Jako ładowarka mogę polecić, a głośnik jest to tylko taki dodatek. Na pewno nie rozkręcimy przy nim żadnej imprezy, może jakiś film możemy obejrzeć, czy posłuchać sobie muzyki ze smartfona. Po prostu ten głośnik będzie głośniejszy niż raczej nasze głośniki w smartfonie. Jeśli chodzi o cenę tego akcesorium, z tego co zauważyłem, w sklepach cena to okolice 230 zł. W tej cenie myślę, że można poszukać jeszcze jakiejś alternatywy. Firma Belkin słynie z dosyć dobrych akcesoriów, no jednak to jest takie bardzo podstawowe. Powiem szczerze, że może i bym się skusił na zakup tego urządzenia, ale jednak te 230 zł wydaje mi się to ceną lekko przesadzoną. Jeśli uda się to kupić w jakiejś promocji, powiedzmy za 150 zł, mogę bez problemu ten sprzęt polecić. To była taka krótka prezentacja, ale jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.